Obszar Natura 2000, Dolina Dolnej Pilicy. Jesteśmy w rejonie Białobrzegów, gdzie są bardzo smaczne lody, na których się wychowałem. To są moje tereny poniekąd rodzinne. Tu się wychowałem, tu mieszkałem, po tamtej stronie co prawda, czyli na tym wysokim północnym brzegu Wysoczyzny Rawskiej, skąd spływa rzeczka. Też mi miła, czarna, a później zwana Rykalanką. No i taki ładny dzisiaj wieczór. Już może przyrodniczo jest troszkę gorzej, ale zawsze miło popatrzeć. No i komarów co prawda mało jest. No i taki mamy, mówię, aspekt letni łąki w Dolinie Dolnej Pilicy.